Halo!
Żołnierz, kur... co walczy za Polskę, nie miałby rąk i chciałby, żeby mu ktoś zwalił konia? Robiłbym to, jeżeli to by było jego życzenie.
Ty! Motor na mnie wylądował!
Się dziwić, że wafelek ma odrobinę czekolady.
Więc za wysyłanie takich przeróbek jest perm.
Myślisz na miarkę? Śmieciu? Pytam się, śmieciu, liścia!
Witam.
Co ty kur... Skąd to podchodzisz? O, ty frajerze!
Dobra, będziemy w kontakcie.
Chyba nie od tej strony.
No on powiedział od stacji, stary, no to...
No to... Dobrze, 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 na plus, na plus, na plus. O kur... woda. Cofaj, cofaj. G G, bracie.
Ty zgasł?
Nie, woda tam jest. Woda, jedź ten.
Oni was gonią, banana przerzucili, my pościg mamy cały.
O co tu chodzi? Czemu to jedzie pięćdziesiąt dwa na godzinę?
Macie jeszcze helkę do was leci, helka do was leci.
O, o co tu zapier...
Nie wiem, ja, ja nie rozumiem tego. A jego auto zapier...
Nie stało emotikon.
O, muszę go... Co? Zaraz, zaraz, potem będę... Halo!
Halo.
Ale to nie jest moja wina.
No a kogo?
No a twoja.
Natalii.
Jak mogłaś komputer z przynosząc?
No a to... Mm, nie, nie wiem.
No jak nie wiesz?
Ja pierd... co się dzieje?
<laughs>
Ej, zestresowałam się.
No ale to nie ma co się stresować, tak? Wiesz.
Ja już nie pamiętam, jak się rozmawia.
No klikasz N. <laughs> Jak chcesz gadać.
Ja... Hmm. Dobra, to ja się rozłączam, bo ja się zestresowałam, dobra?
No luz, patusiaro.
Pilnuj ją tylko, pilnuj ją tylko.
Dobra,
żeby nikt jej nie podpie...
To czekaj, to jadę po kanister.
Mhm. Może być ciężko z Fatkiem uciec, bo smród policji będzie naprowadzał? Ja pier...
Nie no, was będziemy zrzucać.
Nie mówcie tak. Nie mówcie tak.
Nie no, będziemy was zrzucać, k***a.
O, wysłał mi.
No to git, to git, człowieku.
Akurat jestem mówię, akurat mam czutkę do ludzi.
Wpisz datę dzisiejszą i pierd... jakiś fotoradar na fazę i zakryj twarz.
A co myślisz, tak się nie robiło? Kurwa? Na autobanę, kurwa, dwa cztery, człowieku, kurwa, tym wypożyczakiem, chłopie, a czwórą i pizda. A później, kurwa, mandat przychodzi, kurwa.
Dzięki Brukarski za premika.
Wiem, wiem, nie rób tak, bo przyznają to.
Dobra, dawać.
Wow.
Ty, Fatek, masz lickę czy nie masz?
Nie mam, nie mam.
Skończony, kurwa.
Co to kurwa za frajer?
Co to
Ja pierdolek.
Jak on miał ten uszaty,
fryzurę
Jak ty kurwa wyglądasz, nie?
Ty wyglądasz jak jakiś rasowy pedał.
No. no naprawdę.
Jak też wyglądam.
Na liścia jesteś. Zahir, na liścia.
Ja, jak trzeszczu, człowieku.
Ty, A ty liścia miałeś dostać, kur...
No będzie tak kurwa wyglądało na tej transmisji. Tak będzie ta Shini walona w trzech, kurwa. Tak mi się wydaje, że to tak może wyglądać.
Ja pier... Będzie jutro ustawione, bo dzisiaj mi się nie chce.
Tak zielono jest.
O, widzisz kur...
Dobra, szybko wysiadko.
No, jest baja, nie?
Szybko, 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 szybko.
Jestem pierwszą osobą na świecie, która wyjebała dacha samolotem.
Szybko, szybko.
O kur...
Ale tu lata za B M A, dobrze. Dobrze to wygląda. Fajnie, nie żałuję tego, kurwa, tego, tego, nie? Na początku jak wyszedł ten filmik, to się zlękłem, kurwa, że ta B M K będzie w car dealerze i że będzie za trzy miliony na przykład. Ale cinema, ale cinema.
Kiedyś, na przykład dziś odpowiedziałem na to pytanie u siebie na streamie.
Czyli?
Czy jakby na przykład kurwa, gościu, yy, no żołnierz, kurwa, co walczył za Polskę, nie miałby rąk i chciałby, żeby mu ktoś zwalił konia, zrobiłbym to, jeżeli to by było jego życzenie. Chłop walczył, kurwa, bronił kurwa kraju.
W imię kraju, tak, w imię ojczyzny, Globus.
Czekaj, chcesz powiedzieć, że gdyby był żołnierz, który nie miałby rąk i chciałby se zwalić konia, to byś mu zwalił konia? Kurwa.
No tak, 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 takiej osoby akurat tak, bo kurwa, wiesz, ona broniła naszego kraju.
no dobra, Dobra.
Kupuje, zabiera kurwa i mówi, no co to kurwa w ogóle jest, ty?
A jak wbijają rano na chatę, to też tak płaczesz?
A byś się kurwa zdziwił, chłopie, i kurwa byś co innego gadał, kurwa. Ale to co jest kurwa tutaj, to niech będzie tutaj i mnie nie wkur...
Okej, okej.
Co ty kurwa myślisz, że gangstera kurwa z siebie robisz w jakimś G T A je... No oj.
<laughs> Wy ty publik, to ci mogę powiedzieć. Było tam żadnej gotówki, no.
Tak, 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 to a gdzie są rzeczy, które były w schowku?
Ale ja nie, kurwa, nie ruszałem ci rzeczy, ale nie, było, było tam...
No, no, no to tak?
Ale przestań się jąkać do mnie, bo ci wypier... plombę, kurwa, stoisz i...
Mi, no to wypier... mi. Ty, co ty kurwa robisz?
Się.
I co, i co, wy tak będziecie na to patrzeć?
Uspokój się.
Wy będziecie tak na to patrzeć, kurwa?
Ja jestem spokojny, jestem spokojny.
Dobrze.
Ej, nie, dobra.
Podnieś ręce, przeszukam cię, sprawdzę.
No zobacz, ja gotówki, mam swoje rzeczy. Od Lesia teraz G T A? Fame ma z olejnikiem? Dawaj, robimy to, kurwa. Ja jestem chętny, nie, nie, nie robię ani jednego treningu, stary. Ja teraz jestem po rehabilitacji dysku, kurwa, nie zrobię ani jednego treningu, stary. Dawaj, robimy to. <laughs> Oklamę z G T A. Dawaj, stary. Ja nie chcę nic pieniędzy, nie? Nie, nie chcę pieniędzy za to. Za darmo, za darmo. Cała moja, moja garza pójdzie tylko na jakiś tam dla trenera, a resztę na, na wybierzemy na ten. Y, charytatywną tą, jakąś akcję, kurwa.
Powinienem dać ci wygrać, jesteś młody. A tak, tak teraz nie wierzysz w swój talent.
When I need to rest, she's my ride or die. When I'm out of faith.
Ja też się tego Lexus
cztery, siedem, jeden.
Jak kupisz mikrofon, to ci odbijemy, Szymek. Taka.
Co ty mówisz? Wieczara z...
Prawda, to akurat już my załatwiliśmy.
No nie da się go słuchać, no.
No. Ty ja mam na zbyciu takiego tego przyjaznego, to mu dam.
Nawet ja nie mam własnego, kur...
No bo to pewnie się nie chce na takie rzeczy czasu marnować, no.
Szpachle wyje...
O, gdzie?
Ty! Motor na mnie wylądował!
No i tak se stoimy. O kurwa, jeba, no! Z krzaków pająk wyskoczył, kur... W mordę jeb... S.
Pogadałem też dzisiaj z Budyniem. Budyń mi mówi to tak, że jak, że kur... boi się, że... E, boi się, że wygryzę mafię, bo ma męski głos. Coś takiego mówi, nie pamiętam. Ręce do góry wszyscy, raz, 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 raz.
No i pana downa.
Reload mam.
Wosk został ci.
U nas Ria podobna do siostry, człowieku.
No bez kitu, kurwa. Włosy takie same ma.
Ej!
Fajne masz tatuaże.
Szczerze? Nie spodziewałem się tego po tobie.
No spoko.
Nie spodziewałem się tego po tobie, że jesteś w stanie mi zniszczyć relację. Już dobrze wiesz, że oni go zabiją.
Pewnie tak.
Wosk swirany ci kapie.
Może wypracujemy
Ja jest jeszcze kurwa tak przyjeb...
roleteczkę. Tak jest! Pokaż roletę.
Cześć, cześć!
Jedziemy!
Siema! Siema świeca!
Ty jak to klimpa był?
Tak, tak, spokojnie.
Zapamiętasz tyle?
O, jedźcie!
Zróbcie mi zdjęcie. Ja ci mogę wypisać, jak chcesz.
Słuchajcie, tak było zastraszyć i...
Ja będę
Gruszeczkę taką kupić.
Ale Co się dziwić, że wafelek ma odrobinę czekolady.
Bo mi się dupy nie myje.
Dalać.
Dostałem w ogóle dziwnego S M S. O treści, mhm. Przeczytam wam go. Obciągnę ci do czerwoności. Mniam, mniam. Zdjęcie pieczary. Selfiaczek. Twój stary się rozciąga. Nazywam się Alibaba Mojito i będziesz roz... Nie kur... Kolejny dziwny S M S w dzisiejszym.
To, ale to na pewno nie pieczara, ktoś się podszywa pod pieczarę. Pieczara aktualnie ma porwaną medyczkę, co miałem w kur... więc no nie ma opcji.
Palimy się autostrada!
Gdzie, gdzie, gdzie? Jadę, jadę.
Gdzie, gdzie ta awantura? Autostrada po skoku!
Ja pierd... Ale zgranie, kurwa, nie?
Wybuchło.
Pieczara, zaczął do nich strzelać, zaczynam zapierać.
Le leżycie?
Dawaj, kudłaty. Po ponach, po ponach.
Bez opon.
Minus
Ale czopa został.
Leży, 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 leży.
Dobra.
Dobrze, dobrze.
Wypadł, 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 wypadł.
Wypadł jeden.
Oni się wracają do szpitala jak coś.
Oła, ale co jest?
O kur... Co?
Wysiadł tamten.
O kur...
Co?
Z pleców biegnie, biegnie.
Ja... Jaki pies je... Rozumiesz?
Przysięgam, jak chociaż raz, ja, ja raz usłyszę argument, że mi Amaję zabiją, to obiecuję, kurwa, że po prostu jak rozpier... <laughs> Nie chce mi się pier... w tańcu. O, zabijemy ci Amaję, o, nie masz nic do stracenia, to może ci Amaję zabijemy, o, może ci Amaję zabijemy. Więc za wysyłanie takich przeróbek jest perm. No jest przerobione, kurwa, jest.
I teraz tak, skręcaj. Nie tak, nie tak, rzucisz go! O k***. Mówiłem!
O nie! Mayday! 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 Mayday!
Pa, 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 pa. Ktoś wyjął sequita, pa, pa, pa.
Gdzie są ci ludzie od y, tego garbatego?
Nie mów tak o nim.
Nie mów tak o nim.
Gdzie oni są? Tu są? Tu,
Kurwa, ja mogę do nich dołączyć.
Pewnie znowu będzie wafelka do piątej rano, pier...
Mocny zajazd, mocny zajazd wafelka.
Ej, jakieś kur... Jakoś, dzi jakoś dziwnie to Porsche kur... startuje.
Cold start, kurwa.
O, o, o. Je perwers, chodźcie to...
Jak globus na Gierasie. I to... No i to... Jak to wyłączyć? Nie chcę mi się gówna.
A ty zaraz po pysku dostaniesz. To liścia chcesz na ogarkę? Chcesz liścia na ogarkę? Śmieciu? Pytam się, śmieciu, chcesz liścia?
Witam.
Co ty kur... kota podchodzisz? O, ty frajerze!
Nauczył się kultury, wyzywa mnie kurwa, nauczy się.
Słyszałeś mnie Juzio?
Chciałabyś, żeby mi się krzywda stała.
Nie chciałabym.
Chcesz, żebyś Saigon się dobrał? Pytam, czy mamy Saigona ze smyczy spuścić, kur... Zdjąć kakanie.
Wypuścić z klatki. Wypuścić bestię.
Chcesz tego?
Chcesz tego?
A przed chwilą nie narzy... Czy przerzucam się na kawę, czy całkowicie rezygnuję z koka... Z kofeiny? Kurwa, to ja gadam. Ja pier...
Pewnego jest.
O. Ty, dobra dupa. No nie, jednak nie, jednak nie, jednak wiem, że to jest, jednak żartowałem.
Globus,
Jednak żartowałem, jednak żartowałem, jednak żartowałem.
Globus. To twój koniec, Ilario.
Nie, kurwa, nie. A!
O,
Nie chce mi się grać, kur... Nie chce mi się grać. Przysięgam.